Koliber Studio przedstawia Radiowy Teatr Sensacji. Słuchowisko pod tytułem
Honor oficera, oficera.
Kto?
Ja. Morawski.
Czekaj.
Czekam.
Wlazł.
Ten recept?
Wchodź, nie rób mi to szopki pod drzwiami.
Co się stało? Wyglądasz, jakby cię torturowali.
Bo tak było, emerycie.
Znasz człowieka?
Jednego tak, z firmy.
O, to nieładnie. A ja go znam?
Nie, zamiejscowy. Rączkowski się nazywa. Przyjechał z Bydgoszczy, ja byłem we Wrocławiu, więc nie wie, na kogo trafił. Gówniarz.
I pechowiec. Dlatego po mnie zadzwoniłeś?
A jak myślałeś?
Odwołujesz mnie z emerytury, Kortowski.
Oficjalnie przecież nie mogę.
A nieoficjalnie?
Słuchaj, jest do zarobienia około 30 tysięcy. Decyzja należy do ciebie.
Aż tyle?
Murawski, to jest tylko 10%.
10% czego, pułkowniku?
Mojego honorowego długu.
Twojego... Co ty, na łeb upadłeś, do kasyna chodzisz?
Raz byłem, pobawiłem się, a potem kasyno przyszło do mnie.
Nie rozumiem.
Schlałem się i przyszli za mną. Gówniarz mnie nadał i z ochroną obrobił mnie na 3 duże bańki. 300 tysięcy nowych złotych.
Skąd żeś tyle miał?
Służbowe, cholera.